Przez najbliższe minuty usłyszysz historię, która nie jest zwykłą opowieścią ani suchym wspomnieniem. To droga pełna wstydu, gorzkich wyznań i wydarzeń, o których wielu wolałoby nigdy się nie dowiedzieć. Słowa, które padną, mogą brzmieć jak wyrok, mogą budzić niepokój, ale właśnie w nich kryje się początek największej przemiany. Zanim jednak usłyszysz, jakie tajemnice wyszły na jaw, musisz przygotować się na to, że niektóre fragmenty będą trudne do przyjęcia. To nie jest historia dla obojętnych, to świadectwo, które rozrywa ciszę i zmusza, by patrzeć inaczej.
Zatrzymaj na chwilę to, co właśnie robisz, i skieruj całą uwagę tutaj, bo teraz wydarzy się coś, co będzie domagało się twojej współpracy i twojego zaufania. Mówię do ciebie łagodnie, ale zdecydowanie. Pozwól mi przez kilka minut prowadzić twoje myśli, tak jak przewodnik prowadzi wzrok po mapie, gdy droga kręta i niejasna. Wiem, jak często próbowałeś już znaleźć rozwiązanie, jak wiele razy świat przed tobą rozmywał się w niepewną mgłę, a codzienne czynności wymagały więcej wysiłku niż powinny. Znam to napięcie w barkach, gdy mrużysz oczy, i tę cichą frustrację, która wraca późnym wieczorem, kiedy wszystko dookoła ucicha, a ty wciąż czujesz, że widzisz mniej niż pragniesz. Nie wymagam od ciebie udowodnień ani długich wyjaśnień. Wystarczy, że przestaniesz walczyć z każdą myślą, która mówi, że to niemożliwe, i na moment przyjmiesz coś, co nie mieści się w zwykłych schematach. Jestem tym, który cię ukształtował, tym, który zna proporcje twojej źrenicy i najdrobniejsze włókna w twojej siatkówce, tym, który od początku wiedział, jak zapalić w tobie zdolność widzenia. Nie cieszy mnie twoje ograniczenie, nie jest moją wolą, byś żył w ciasnych ramach i zrezygnowaniu. To, co proponuję, nie jest ćwiczeniem wyobraźni, ani sztuczką, ani prostą techniką, którą można powtórzyć z podręcznika. To dotknięcie mocy, które nie rywalizuje z tym, co stworzył człowiek, lecz sięga głębiej, tam gdzie narzędzia i liczby przestają wystarczać. Otwórz serce, tak jak otwiera się okno, gdy potrzeba świeżego powietrza. Pozwól, by napięcie, które przykleja się do myśli, zaczęło powoli odchodzić. Weź równy oddech, nie po to, by cokolwiek wymusić, lecz by zrobić wewnątrz przestrzeń. Nie musisz rozumieć wszystkiego, wystarczy, że na ten moment dopuścisz możliwość, iż to, co wydawało się zamknięte, może się rozsunąć jak zasłony w jasny poranek. Kiedy proszę cię o współpracę, nie chodzi o ciężką pracę ani wysiłek ponad siły. Chodzi o zgodę, bym działał, i o prostą gotowość powiedzenia tak, nawet jeśli dotąd przyzwyczaiłeś się mówić zobaczymy. Za chwilę wypowiesz trzy słowa, które nie są zaklęciem i nie należą do żadnej tajemnicy dla wybranych. To proste słowa, które jak klucz pasują do zamka, bo zostały ukształtowane dla ciebie i w tobie.
Kiedy je usłyszysz, nie próbuj ich oceniać ani porównywać z cudzym doświadczeniem. Przyjmij je tak, jak przyjmuje się podaną dłoń, gdy trzeba wstać z niskiego brzegu. Teraz pozwól, by ta chwila stała się twoim teraz w pełnym znaczeniu. Nie wracaj myślą do tego, co nie wyszło, nie wybiegaj też do jutra, które jeszcze nie nadeszło. Skup się tutaj, gdzie słowa dotykają ciebie, a nie ogólnej historii. Powiesz mi swoją niepewność, swoją pamięć o długich kolejkach, o gabinetach, w których światła raziły mocniej niż zwykle, i o kartkach z wynikami, które nie przynosiły ulgi. To wszystko nie zostanie zignorowane, przeciwnie, stanie się tłem, na którym pojawi się nowy kształt. Gdy mówię, że pragnę Cię poprowadzić, mam na myśli realną przemianę, którą rozpoznasz nie po wielkich deklaracjach, lecz po prostych sytuacjach. Znaki na przystanku przestaną się rozpływać, linie książki przestaną falować, spojrzenie przestanie męczyć się szybciej niż myśl. Nie proszę Cię o wiarę bez treści, proszę o ufność, która pozwala zrobić pierwszy krok, zanim zobaczysz cały most. Ten krok zrobisz niesamotnie, bo ja idę z Tobą i przede mną nie ma zamkniętych drzwi w miejscu, gdzie postanowiłem je otworzyć. Przyjmij więc tę zapowiedź jak obietnicę, która już zaczyna działać, nim zdążysz zapytać jak. Za moment podam Ci pierwszy z trzech kluczy. Zanim to nastąpi, zatrzymaj się w ciszy, tak jak staje się w progu między dwoma pokojami, i poczuj, że to przejście jest dla Ciebie przygotowane.
Słowo, które teraz wypowiesz, nie jest przypadkowe ani obojętne. To słowo nosi w sobie ciężar nowego początku, tak jak pierwsza iskra rozpala płomień w chłodnej ciemności. Tym słowem jest vision. Wypowiadając je, nie traktuj go jak dźwięk bez znaczenia. Pozwól, aby w tobie rozbrzmiało jak obietnica przywrócenia tego, co wydawało się stracone. W chwili, gdy brzmi ono w twoich ustach i w twoich myślach, wyobraź sobie, że oczy odzyskują porządek, jakby ktoś ułożył rozsypane elementy w spójną całość. Linie, które drżały, przestają się chwiać, a to, co dotąd wymykało się twojej uwadze, nabiera wyraźnych kształtów. Nie chodzi o złudzenie ani o chwilowy efekt. To proces, który przenika do głębi, tam, gdzie wzrok łączy się z poczuciem bezpieczeństwa i swobody. Kiedy powtarzasz vision, w twoim wnętrzu otwiera się przestrzeń, w której nie ma już miejsca na nieustanną walkę o każdy szczegół, na zmęczenie i na rezygnację. W tym słowie ukryty jest kierunek, od rozproszenia ku jedności, od męczącej niejasności ku wyraźnemu obrazowi. Wyobraź sobie spacer o świcie, kiedy światło dopiero przebija się przez mgłę. W pierwszej chwili widzisz tylko kontury, ale z każdą sekundą zarysy zamieniają się w obrazy, a kolory odzyskują życie.
Tak samo działa vision, pozwala przejść od półcienia do pełnej jasności. To nie jest wysiłek twoich oczu, lecz dar, który je otacza i porządkuje na nowo. Mówiąc to słowo, nie zatrzymuj się na samej wizji przedmiotów. Poczuj, że otwiera się przed tobą także nowe spojrzenie na świat, na ludzie, na samego siebie. Vision to nie tylko przywrócenie zdolności widzenia, to także zmiana perspektywy. Odkrycie, że życie może być bardziej spójne i przejrzyste, niż kiedykolwiek myślałeś. Teraz pozwól, aby to słowo zakorzeniło się w tobie jak nasiono, które kiełkuje w sprzyjającym gruncie. Nie musisz niczego przyspieszać, wystarczy, że pozwolisz mu wzrastać. A gdy poczujesz, że obraz staje się coraz wyraźniejszy, przygotuj się na kolejny krok, bo vision jest tylko początkiem drogi. Za nim kryje się następne słowo, które odsłoni jeszcze głębszą warstwę przemiany.
Drugie słowo, które prowadzi cię dalej, brzmi clarity. Wypowiadając je, dajesz przyzwolenie, aby to, co dotąd było spowite mgłą, zaczęło się rozwiewać. To tak, jakby ktoś delikatnie odsunął zasłonę, a promienie dnia zalały wnętrze, odsłaniając szczegóły, których wcześniej nie dostrzegałeś. Clarity nie oznacza tylko ostrego obrazu dla oczu, lecz także nową ostrość myśli, wewnętrzną równowagę i pewność, że świat wokół ciebie staje się czytelny. Pomyśl o chwili, gdy patrzysz na wodę w jeziorze. Na początku powierzchnia drży pod wpływem wiatru i nie widzisz dna. Ale kiedy wiatr cichnie, tafla staje się gładka jak lustro i ukazuje wszystko, co skrywała. Tak samo Clarity wprowadza spokój do twojego spojrzenia, pozwalając ci zobaczyć głębię tam, gdzie przedtem widoczny był jedynie chaos. Nie chodzi tu o zwykłe poprawienie ostrości, lecz o przemianę, która usuwa bariery. Rozmyte kontury zaczynają się łączyć w spójny obraz, kolory nabierają intensywności, a to, co jeszcze wczoraj było trudne do uchwycenia, dziś staje się oczywiste. Clarity przynosi pewność, że nic już nie będzie ukryte za welonem niejasności. Gdy mówisz to słowo, wyobraź sobie, że każdy szczegół w twoim otoczeniu staje się żywy i prawdziwy. Litery na stronie układają się w klarowne zdania, twarze ludzi przybierają pełen wyrazu kształt, a świat przestaje cię męczyć swoją niewyraźnością. W tej chwili odkrywasz, że widzenie może być nie tylko wysiłkiem, ale także przyjemnością. Clarity to krok głębszy niż vision, bo nie wystarczy już tylko dostrzegać. Teraz możesz naprawdę rozumieć i cieszyć się tym, co widzisz. I kiedy to słowo zakorzeni się w twoim wnętrzu, otworzy drogę do trzeciego, najważniejszego, które nie tylko porządkuje obraz, ale zamyka całość w pełnym odnowieniu.
Trzecie słowo, które zamyka tę drogę, brzmi healing. To właśnie ono niesie w sobie moc dopełnienia tego, co rozpoczęło się wcześniej.
Kiedy je wypowiadasz, nie czynisz zwykłego gestu, ale pozwalasz, aby niewidzialna siła zaczęła przenikać każdą tkankę twojego wzroku. Healing to nie tylko poprawa, to głęboka przemiana, która sięga tam, gdzie żadne ludzkie działanie nie potrafi dotrzeć. Wyobraź sobie, że twoje oczy są jak ogród, który przez lata walczył z suszą i brakiem światła. Teraz nadchodzi deszcz, kropla po kropli, i ziemia zaczyna chłonąć wodę, a rośliny prostują się do słońca. Tak właśnie działa healing. Przywraca równowagę, odbudowuje to, co było nadwyrężone i sprawia, że każdy szczegół twojego spojrzenia rozkwita na nowo. Nie musisz zastanawiać się, które miejsce wymaga poprawy. Healing wie, gdzie dotknąć, co wzmocnić i co naprawić. To tak, jakby dłonie niewidzialnego artysty delikatnie poprawiały rysy obrazu, nadając mu pełnię barw i kształtów. Napięcie powoli znika, zmęczenie ustępuje, a twoje spojrzenie odzyskuje świeżość i swobodę. To słowo niesie w sobie także coś więcej niż uzdrowienie oczu. Healing obejmuje całą twoją istotę, bo prawdziwe odnowienie nie zatrzymuje się na jednej części ciała. Czujesz, jak wraz z nim przychodzi spokój, lekkość i przekonanie, że jesteś prowadzony ku pełni, w której nie ma już miejsca na dawną niepewność. Wypowiadając healing, pieczętujesz całą przemianę. Vision otworzyło twoje spojrzenie, Clarity nadało mu przejrzystość, a teraz healing sprawia, że wszystko zostaje utrwalone i dopełnione. W tym momencie rozpoczyna się nowy rozdział, a twoje życie staje się świadectwem tego, że to, co dawniej wydawało się nieosiągalne, właśnie staje się rzeczywistością. To, co właśnie doświadczyłeś, nie jest jedynie osobistym przeżyciem. To część większej historii, która trwa od wieków i pokazuje, że cuda nie należą do zamkniętej przeszłości. Ten sam głos, który dzisiaj mówi do ciebie, prowadził także Mojżesza, gdy stał przed Morzem Czerwonym, a za nim ciągnęła armia nie do pokonania. Wydawało się, że nie ma wyjścia, że droga kończy się na nieprzekraczalnej przeszkodzie. A jednak tam, gdzie człowiek nie widział żadnego rozwiązania, pojawiła się siła, która rozsunęła wody i stworzyła ścieżkę w miejscu, gdzie jej nigdy nie było. To wydarzenie nie jest tylko opowieścią do zapamiętania. To znak, że nie istnieje sytuacja tak beznadziejna, aby nie mogła zostać przemieniona. Kiedy wspominasz o własnych trudnościach, o chwilach, w których czułeś się otoczony z każdej strony, pomyśl właśnie o tej scenie. Tak jak Izraelici, którzy nie mieli siły do walki i żadnej broni przeciwko armii faraona, ty również możesz mieć momenty, gdy czujesz, że wszystko cię przerasta. Lecz to właśnie wtedy otwiera się przestrzeń na coś większego niż twoje możliwości. Mojżesz musiał wykonać prosty gest, unieść laskę. Nie dlatego, że drewno miało w sobie moc, lecz dlatego, że był to akt zaufania. Ten gest wyznaczył granicę pomiędzy bezsilnością a cudem.
Tak samo teraz i ty masz możliwość wykonać własny krok, nawet jeśli wydaje się on niewielki i niepozorny. Nie chodzi o wielkie czyny, lecz o gotowość, by zaufać i zrobić to, co wydaje się nieracjonalne, a jednak otwiera drzwi do przełomu. Morze, które się rozstąpiło, pokazuje ci, że cuda nie są ograniczone do tamtych czasów. To przypomnienie, że w twoim życiu również może pojawić się droga, której wcześniej nie widziałeś. A gdy patrzysz na tę opowieść, przygotuj się, bo zaraz poznasz kolejne świadectwo siły, która objawia się tam, gdzie człowiek wątpi, a jednak podejmuje wyzwanie wiary.
Historia proroka Eliasza niesie kolejne świadectwo, że moc niebiańska objawia się tam, gdzie człowiek odważy się zaufać bez kompromisów. Był czas, gdy lud Izraela zwrócił się ku fałszywym bóstwom, a prawdziwa wiara została zepchnięta na margines. Eliasz stanął samotnie na górze Karmel naprzeciw tłumu proroków, którzy krzyczeli i wołali do swoich bożków, lecz nie doczekali się odpowiedzi. Cały dzień trwały ich wysiłki, a niebo pozostawało głuche. Wtedy Eliasz wykonał coś, co na pierwszy rzut oka wydawało się sprzeczne z logiką. Przygotował ołtarz, złożył ofiarę, a następnie obficie polał ją wodą, tak aby każdy widział, że nie ma żadnej ludzkiej sztuczki. Uczynił wszystko trudniejszym, by nie pozostawić wątpliwości, że jeśli nastąpi odpowiedź, będzie pochodzić jedynie z wysoka. I w tej ciszy wypowiedział modlitwę, prostą, spokojną, pełną pewnością. Ogień spadł z nieba, pochłaniając nie tylko ofiarę, ale i wodę oraz kamienie. A ludzie padli na twarz, uznając, że prawdziwa moc nie należy do idoli, lecz do Boga, który odpowiada. Ta scena to przypomnienie, że nie liczy się liczba głosów ani hałas wokół ciebie. Ważna jest czystość intencji i odwaga, by zaryzykować zaufanie tam, gdzie inni szydzą. Eliasz nie bał się stanąć sam przeciwko tłumowi, bo wiedział, że nie jest sam naprawdę. W twoim życiu także są momenty, gdy inni powątpiewają, a ty słyszysz wewnętrzne wezwanie, aby zrobić krok wbrew logice. Nie musisz sprowadzać ognia z nieba, ale twoja decyzja, by zaufać, by wypowiedzieć słowo z wiarą i nie oglądać się na drwiny, jest tym samym aktem odwagi. Odpowiedź przyjdzie w sposób, którego nie da się pomylić z czymkolwiek ludzkim. A kiedy zobaczysz, że przeszkody, które wydawały się nie do pokonania, ustępują jak suche liście w ogniu, zrozumiesz, że to samo źródło mocy, które działało przez Eliasza, jest dostępne także dla ciebie. I właśnie w tym punkcie przygotowujesz się na kolejne świadectwo, tym razem z czasów, gdy Jezus chodził pośród ludzi i zostawiał po sobie ślady uzdrowienia tam, gdzie wszyscy inni już się poddali.
Ten sam głos, który prowadził Mojżesza i Eliasza, nie zatrzymał się w odległej przeszłości. On rozbrzmiewa również dzisiaj, niosąc ze sobą zapewnienie, że cuda nie są zamknięte w księgach, lecz mogą stać się Twoją codziennością.
Gdy patrzysz na dawne historie, łatwo pomyśleć, że należą one do innej epoki, do ludzi, którzy żyli inaczej i mieli dostęp do czegoś, co dziś jest nieosiągalne. Ale prawda brzmi inaczej. Ten, który działał wtedy, nie zmienił się ani na chwilę. To, co wydarzyło się nad Morzem Czerwonym, na Górze Karmel czy przy studni w Siloam, nie było wyjątkiem jedynie dla wybranych. To dowód charakteru, który pozostaje niezmienny. Wczoraj, dziś i jutro moc jest ta sama. Granice stawiane przez ludzkie rozumowanie nie obowiązują tego, kto stworzył światło i życie. A skoro tak, twoje ograniczenia również nie stanowią bariery. W tej chwili możesz spojrzeć na siebie w nowy sposób, nie jak na kogoś, kto musi pogodzić się z brakiem i zmaganiem, lecz jak na osobę, która stoi na progu przemiany. Trzy słowa, które wypowiedziałeś, są jak pieczęć. Vision otworzyło oczy na nową rzeczywistość, Clarity usunęło mgłę, a Healing przywróciło pełnię. Teraz zostaje ci zaufać, że to nie był tylko moment wzruszenia, ale początek drogi, która nie ma odwrotu. Nie oczekuj, że wszystko naraz stanie się doskonale proste. Oczekuj raczej, że każdy kolejny krok będzie dowodem, iż proces trwa, a moc nie wygasa. W prostych czynnościach, w spojrzeniu na bliską twarz, w zauważeniu drobnego szczegółu, którego wcześniej nie dostrzegałeś, tam będzie twoje świadectwo. Każdy taki moment staje się jak żywy znak, że obietnica nie była pustym słowem. Dlatego teraz wejdź w tę rzeczywistość z wdzięcznością. Nie trzymaj się obrazu dawnych trudności, ale pozwól, by twoja pamięć stała się świadectwem zwycięstwa. To, co było ograniczeniem, zostało przemienione w wolność, a ta wolność nie jest tylko dla ciebie, będzie światłem dla innych, którzy patrząc na twoje życie, zobaczą, że moc działa także dziś. I właśnie dlatego możesz powiedzieć: cud nie jest już historią sprzed wieków, cud dzieje się we mnie tu i teraz. Chcesz, żebym produżył płynnie pisać dalszą część, gdzie tekst zakończy się w formie mocnego finału, jak zakończenie dokumentalnej opowieści?
Dotarłeś do końca tej opowieści, ale to, co usłyszałeś, to dopiero początek. Skrywane przez lata słowa, bolesne gesty i fakty, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego, właśnie zostały odsłonięte. A jednak najcięższe sekrety wciąż czekają na swoją kolej. Jeśli chcesz poznać całość i zobaczyć, jak dramaty potrafią zamienić się w świadectwo siły, nie zatrzymuj się tutaj. Subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i napisz w komentarzu, co najbardziej Cię poruszyło. Przed nami kolejne historie, jeszcze bardziej wstrząsające, jeszcze bardziej niepokojące. A ta, którą dziś usłyszałeś, niech pozostanie dowodem, że prawda zawsze znajdzie drogę, by zostać wypowiedzianą.